Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest nad śniadanka, vlogmas dzień 18. Zajadam. Muszę się ogarnąć z całą pewnością. Znów dzisiaj będę musiała pójść na zakupy. Jeszcze nie wiem kiedy, ale będzie food haul. Więc kochani, życzę Wam smacznego, jeżeli coś jecie. Zimowa herbatka obowiązkowo. A my widzimy się, kochani, dosłownie za chwilę. Tak, już oficjalnie mogę Wam się pokazać. Ogarnęłam się. Zaraz biegnę do mojej pani kosmetyczki na depilację. Później szybko muszę pójść na zakupy, dokupić dosłownie parę rzeczy. I powiem Wam, że jakoś tak ostatnio nie najlepiej się czuję. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj mi wyszło zimno w dwóch miejscach, więc zdecydowanie organizm powiedział: Angelika, zwolnij, teraz czas, żebyś zaopiekowała się sobą. I powiem Wam, że przez 2 dni w nocy nawet tak lekko się pociłam, więc chyba coś mnie może nie rozkłada, ale coś we mnie jest, jakiś wirus, bo czuję się strasznie osłabiona i nawet w ciągu dnia czuję, że gdzieś tam też pocę się. Ale kochani, jeszcze zanim wyłączę kamerę, zanim wyjdę z domu, chciałam z Wami otworzyć pierwsze okienko. Nie wiem, czy połączę tego vlogmasa z kolejnym dniem. Prawdopodobnie tak, bo dziś poza zakupami serio, ale nic nie będzie się u mnie działo, więc zrobimy sobie podwójny dzień. Mam nadzieję, że będzie to dłuższy vlogmas. Dobra, już sobie wyjęłam cudowne okienka. Może najpierw zaczniemy od okienka od Betty. Angie, otul się zapachem gwiazdy. Dobra, już widzę tutaj jakąś mgiełkę. Christina Aguilera. Nie znam tego zapachu, ale zaraz sobie sprawdzimy. Przepiękny. Ja co prawda dzisiaj użyłam mojego Bakira. Wiecie, już kończę. Także tam są jakieś resztki, ale chcę już go skończyć. Nie wiem, czy przed świętami jeszcze mi się uda. Irving, grzaniec z jabłkiem i cynamonem. I do tego jeszcze cukierek z Milki. I coś miękkiego. 18, kalendarz adwentowy od Sylwii. Też coś chyba Sylwia zabezpieczyła.
Się coś przykleiło. Dobra. Indorek klasyczny. I no tak, dlaczego mnie to nie dziwi? Kochanie, bardzo Tobie dziękuję za te wszystkie cudowne produkty ritualsowe. I tu mamy kolejną piankę pod prysznic. I tu mamy Ritual of Karma. Ta zielona, więc z całą pewnością ten produkt się przyda. Wiecie co, nie gadam, już zaczynam się pocić. Obym się tylko nie rozchorowała na samą Wigilię, bo powiem Wam, że wcale mi się to nie uśmiecha. Co prawda nie będę szalała, tak jak Wam powiedziałam, i to z potrawami, i w ogóle z jakimś takim też długim siedzeniem do późna, ale jeszcze trochę rzeczy muszę ogarnąć, zanim zaczniemy w ogóle świętowanie. Dobra, kochani, zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Dokupiłam takie steki rybne. Wiecie, zawsze warto mieć coś takiego w zamrażarce. Kupiłam takie dwa serki. Tutaj jest miks 4 razy zioła, 2 razy śmietanka, 2 razy papryka. Dawno nie jadłam. Tutaj mamy z łososiem. Była promocja na tylżycki, więc się skusiłam. Dawno tego pstrąga wędzonego na gorąco nie jadłam, więc sobie wzięłam z pieprzem. I wzięłam jeszcze plastry łososia wędzonego na zimno. Były bardzo fajne pierniczki, tylko kurczę, ja nie wiem, dlaczego wzięłam te w mlecznej czekoladzie. Były chyba w takiej gorzkiej, no ale dobra, już niech będą. Tu wzięłam bułki razowe i wiecie, że bardzo lubię to Wino Primitivo di Manduria. Ono jest w Biedronce i ono kosztuje chyba 30 parę złotych, jak jest w promocji. I tutaj do tej mojej karawki, już Wam mówiłam wcześniej, że będę musiała jakiegoś whiskacza kupić, no i kupiłam Danielsa. Nie wiem, czy akurat to jest dobry gatunek, old siedmioletnia whisky? Nie wiem, nie znam się, ale wzięłam, bo może goście będą, więc mam, to później sobie przeleję. Tampony, wkładki higieniczne były w promocji i jeszcze wzięłam taki zwykły żytni czy razowy, nawet nie wiem, z ziarnami. Chlebek też pójdzie do zamrożenia. No, a i jeszcze wzięłam dwa papiery toaletowe, bo były w promocji, więc tak, całe moje zakupy i chyba już nic więcej nie będę kupowała, no chyba że jeszcze wyskoczę po masło, jak będzie promocja, ale już to na pewno nie dziś. Marzę tylko o tym, żeby to wszystko ułożyć tam, gdzie jest miejsce tych rzeczy, zmyć makijaż, przebrać się w piżamę, może jeszcze coś obejrzę, aczkolwiek wątpię. No i spać. Przeglądałam ostatnio Allegro i zobaczcie, jakie przepiękne bombki znalazłam i mówię, nie, biorę. Tu było 6 sztuk i one chyba kosztowały, drogie były, bo te szklane, umówmy się, są znacznie droższe od plastikowych, ale mówię, to jest inwestycja, wiecie, na lata, więc te wzięłam. I jeszcze wzięłam sobie taki zestaw malutkich złotych serduszek. Część jest matowa, część jest taka bardzo świecąca na wysoki połysk. I teraz właśnie <laughs> stoję bardziej i nawlekam te pięknoty, ale powiem Wam, jeszcze Wam pokażę, jak ślicznie się mienią te. Zobaczcie, to jest ta bombka. Przepięknie, przepięknie wyglądają. I rzeczywiście takich mi brakowało. Myślałam, że one będą bardziej, wiecie, ten brokat będzie złoty, ale te też są piękne, no spójrzcie. No coś niesamowitego. A tak wyglądają te serduszka. Tak powinnam Wam pokazać, ale nic to. Dobra, nawlekam dalej. Tak pomyślałam sobie, że te pierniki, które kupiłam, powkładam do dwóch pojemniczków. Do jednego tego i tam położę na ławę, a ten mniejszy położę po prostu na razie na stolik mój ten okrągły. Mówię, jak gości, to ktoś się będzie mógł poczęstować.
We can stroll side by side all night. I'll hold your hand so tight and always remember the way that we feel. Look at us now, walking around in the snow. We do it in a very Christmas way.
Chyba na stół nie wystarczy, więc trudno. Będzie tylko ta paterka. A te dwa zjem sobie sama dzisiaj do kawy, więc odpalam ekspres i robię sobie małą przerwę. A tu już robię farsz, tak jak Wam powiedziałam, z tych pieczarek. To jeszcze wrzuciłam pietruszkę, no i te boczniaki. Więc jeszcze chwilkę doprawiłam pieprzem, solą. I czy coś jeszcze dam? Dam chyba trochę cukru. A tu zaraz będę smażyła naleśniki. No ale farsz musi mi najpierw przestygnąć, bo takiego gorącego nie mogę kłaść na ciasto. Update na ten moment. Do tych grzybów trzeba dodać jakiegoś sera, najlepiej takiego tartego. Ja znalazłam u siebie dziugasa. Zobaczymy. I na razie to zmieszałam. Tu już mam stertę gorących naleśników, ale wiecie co? Serio, dzisiaj nie mam siły. Zostawiam to na jutro. Także jutro będę kończyła. Na dziś wyłączam kamerę, wyłączam wszystko. Może jeszcze Wam się pokażę na koniec. No powiem Wam, że jestem wykończona. Dużo jeszcze dzisiaj poogarniałam. Ze dwa razy byłam wyrzucić śmieci. Trochę się tego u mnie nazbierało. Jutro chcę sobie, wiecie, poogarniać, zmyć podłogi, odkurzyć. Może za łazienkę się wezmę, zobaczymy. No i na pewno to chcę te krokiety dokończyć. <sighs> Tak. Tak więc teraz żegnam się z Wami. Razem z Wami jutro otworzę kolejne okienko kalendarzy adwentowych, a tymczasem wyłączam się, idę się relaksować, na pewno jakiś kąpiel zaraz wjedzie. Tak, tego teraz potrzebuję. Wybaczcie, że Wam się nie pokażę, ale wyglądam fatalnie i coraz gorzej się czuję. Serio. Otwórzmy sobie 19 okienko i tym jakby ostatnim ujęciem zakończymy ten vlogmas, te dwa vlogmasowe odcinki. Tutaj mamy od Betty torebeczkę. Angie, mam nadzieję, że ten zapach przypadnie Ci do gustu. No zobaczymy, zobaczymy. O tak, Warm Cashmere. Ja go kiedyś miałam i polowałam na świecę, ale widzę, że chyba znów muszę wrócić do poszukiwań. O, odpadła. Dobra, to na razie tu na bok. Przepięknie pachnie, naprawdę ten kaszmir cudownie pachnie. Do tego Milka.
I mamy białą, zieloną herbatę z mango i grejpfrutem. <clears throat> Ok. To jest jedno okienko od Betty. Teraz od Sylwii 19. Co my tutaj mamy? O proszę. Carmelo. 16 mini czekoladek. No, wygląda zacnie. Tu mamy karmelizowaną porzeczkę, cynamonowe jabłuszko, karmelizowaną malinę, mango marakuja, piernik, mleczny orzech laskowy, kawowo-orzechowa i biały migdał. Wow, czy ja mogę to otworzyć? No nie, moi drodzy, to jest zapakowane, a teraz z całą pewnością nie będę tego otwierała. Myślę, że jak przyjdą jacyś goście, to wtedy dopiero otworzę to zacne pudełeczko. Moje drogie, kochane, bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za kolejne przepiękne okienka kalendarzy adwentowych. Tym akcentem się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Przytulam Was jak zawsze bardzo mocno. No i co? Do miłego następnego. Ciao!